Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o wibracjach w mojej ramie, a w zasadzie o tym, czy one w ogóle występują z Air Unitem O trzy. Zapraszam. Temat tego nowego Air Unita O trzy, który został wypuszczony przez D J I, a raczej w sumie bardziej jakości tej kamery i wibracji, które występują w różnych ramach, został poruszony w ostatnim czasie od premiery tego Air Unita wiele razy i wiele razy e, różne osoby miały problemy, różne osoby nie miały problemów i w sumie to do mnie tych pytań trafiło naprawdę bardzo dużo, czy z moją ramą ten problem występuje, a jeżeli występuje, to czy da się to naprawić. Chciałem na to pytanie odpowiedzieć już dużo wcześniej, ale chciałem najpierw to wszystko przetestować, zanim cokolwiek Wam powiem, bo tak naprawdę już zbudowałem dużo dronów na tej mojej ramie, dużo osób już mi zlecało to, żeby przełożyć ramę Aura V dwa do tej mojej ramy, bo to co powiedziałem kiedyś w, w recenzji, czy w tym jak mówiłem o tej mojej ramie, że jeżeli kto, komuś zbudowałem kiedykolwiek drona na ramie Aura V dwa i będzie chciał, żeby mu ją przełożyć do mojej ramy, to jeżeli kupi moją ramę, to zrobię to za darmo i to też czynię i to też robię, czyli przekładam wszystko i ustawiam jeszcze raz, przynajmniej staram się e, przynajmniej przelecieć i poprawić trochę pidy, bo wiadomo, każda rama się troszeczkę różni, każdy build jest trochę inny, e, tak żeby wszystko było ok. I ostatnio też, żeby nie rozczarować nikogo, to też napisałem na mediach społecznościowych, na Facebooku i na Instagramie, że jeżeli ktoś kupi moją ramę i będzie niezadowolony, to ma trzydzieści dni na zwrot. I nawet może być ta rama mieć ślady użytkowania. Oczywiście, jeżeli ktoś połamie ramię, no to o, może <laughs> to wtedy się dogadamy, że odliczymy za to ramię, ale, ale chodzi mi o to, żeby jeżeli ktoś się zastanawia nad moją ramą, mógł ją wziąć, przełożyć swoje graty do środka, przelecieć się na tej ramie i jeżeli stwierdzi po kilku lotach, że to nie jest to, no to może sobie to wszystko spakować i wysłać do mnie z powrotem, nawet w sumie nie musi na tego rozkładać za bardzo i, i odesłać mi tą ramę, ja zwrócę pieniądze, tak żeby być uczciwym i żeby też ktoś nie czuł się rozczarowany, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby każdy był zadowolony. Ja, jeżeli chodzi o moją ramę, ręczę za nią, moim imieniem, nazwiskiem i tym, że sam na niej latam i już złożyłem na niej dużo dronów. I teraz już jak już złożyłem tych dronów naprawdę kilkanaście, W sumie nawet jeszcze sezon się nie zaczął na latanie takimi większymi dronami, tylko teraz raczej wszyscy latają łupami, gdzieś są schowani po jakichś miejscach, powiedzmy bardziej pod dachem, to już widać, że niektórzy zaczynają wychodzić ze swoimi piątkami na zewnątrz, chociaż ja też, mimo że śnieg spadł i był, to też starałem się latać, ale no wiadomo, pogoda jest jaka jest i ciężko to jest trafić w okienko pogodowe, także ciężko jest też więcej polatać, ale już złożyłem drony na mojej ramie z Kissem Ultra, z Fetekiem, na Betaflight kilka staków się zdarzyło, głównie staki T-motorowe, ale też ostatnio przełożyłem sam dla siebie nowe F C wpadło mi w ręce, czyli Kiss Ultra V dwa, czyli wersja druga tej wersji Kiss Ultra V jeden i się okazało, że ta wersja V dwa jest dużo, dużo jest różnic. Nie można przełożyć na przykład pidów jeden do jeden, bo tam ogólnie chyba żyroskop został zmieniony na w ogóle inny. Zostało to trochę zmienione. To, co rozmawiałem z twórcą Kiss Ultra, to dostałem informację, że V dwa to jest zupełnie, mimo że wygląda tak samo, to jest zupełnie wszystko inaczej i się okazało, że pidowanie tego też musi się odbywać troszeczkę inaczej. Nawet specjalnie w nowym sofcie został taki experimental mode do włączenia, który trzeba włączyć z V dwa i wtedy chyba to najlepiej lata. Tak czy inaczej, to co się okazało z moją ramą, z eksperymentem z V dwa, że pomimo tego, że nie było to wypidowane praktycznie w ogóle, bo wpadało też w jakieś, może nie wibracje, ale nie zachowywało się to wszystko tak jak powinno. I okazało się, że jak zrzuciłem materiał z AirUnita O trzy i przepuściłem go przez Gyroflow, to po stabilizacji nie ma żadnych glitchy. Czyli ten montaż kamery, który jest u mnie, który pokazywałem Wam w recenzji tej mojej, znaczy recenzji, w tym jak Wam powiedziałem, że wypuściłem swoją ramę, to ten montaż kamery, który jest tutaj, rzeczywiście sprawia, że po przepuszczeniu tego przez Gyroflow, żeby mieć ustabilizowany ten materiał, nic się nie dzieje. I ja teraz e, chcę Was zostawić tutaj, nie wiem jaki fragment mi wyjdzie, ale coś Wam tutaj złożę, z materiałem z Kissa Ultra V jeden i y, czyli ten, ten materiał, który dron był wypidowany, czyli Wam napiszę, że ten dron był ustawiony i wypidowany, i z materiałem z niewypidowanego drona, który teoretycznie, no, jak był ten materiał nieustabilizowany, to rzeczywiście było widać, że ten dron się bujał trochę, nie trzymał się tak jak trzeba. E, ogólnie teraz walczę z tym, żeby V dwa Kissa Ultra wypidować tak jak trzeba, już jestem bardzo bliski tego, żeby to działało tak jak, tak jak ja bym chciał, dlatego <laughs> jeszcze nikomu nie składałem na Kissie Ultra V dwa, a w sumie tych Kissów Ultra V dwa nie ma. Ale wracam do tego, zostawię was teraz z materiałem z ustawionego i wypidowanego drona. Yy, oczywiście ustabilizowane yy, przez Gyroflow, czyli będzie widać, czy są jakieś glitche, czy nie ma. Moim zdaniem nie ma, ja nic tam nie widzę, także macie tutaj tego próbkę. I później drugi materiał z tego nieustawionego drona i materiał też przepuszczony przez Gyroflow i możecie zobaczyć, że moim zdaniem też tam żadnej glitchy nie widać. Może można się dopatrzyć tego, że ten dron rzeczywiście może nie jest do końca ustawiony i ten dron nie zawsze leci tak jak po sznurku, ale no to nie jest Nie jest to sprawa, powiedzmy, tego, że rama daje jakieś wibracje i oszukane informacje do kamery. Także zostawiam Was z tym, możecie sobie teraz to obejrzeć.
In my mouth is a desert, running dry on the tip of my tongue. I can taste your lies, how to measure the love you throw around. I could never hold you down. Your soul is the so full of emotion. Your soul is the ocean, so full of emotion. Your soul is the Your soul is the ocean, and I can't touch the floor. So full of emotion, I can't keep any more. Are we out of time? Will we be swallowed whole? Don't give up on us now. I can feel you there where I once had you all alone. In the back of my mind, I'm under your spell, I can't get out. My heart falls five below, and I'm still here, I'm freezing cold, but I will wait. I hold my breath till I turn blue, I turn blue, I turn blue, I turn blue, I turn blue. Your soul is the ocean, so full of emotion. Your soul is the ocean, so full of emotion. I hope you know that I would never let you go. But if all I do is dim your glow, then fly on, baby, please your soul. Can't feel you there where I once had you all alone. In the back of my mind, I'm under your spell, I can't get out. My heart falls five below, and I'm still here, I'm freezing cold, but I will wait. I hold my breath till I turn blue.
I hope you know I would never let you go. But if all I do is dim your glow, then fly on, baby, please just so.
Także celem tego odcinka było to, żeby Wam pokazać, że rzeczywiście te materiały puszczone prze-, przez Gyroflow z Air Unitem, z kamerą O trzy w mojej ramie, że nic się nie dzieje złego, że nie ma jakichś glitchy. Też to, co powiedziałem, jeżeli ktoś kupi moją ramę, wrzuci swoje bebechy, nawet jeżeli tam wrzuci, nie wiem, jakieś dziwne F C, którego nigdy nie testowałem i powie mi, że no to nie działa. Tak naprawdę bez pytań, trzydzieści dni macie na zwrot tej ramy, oddaję pieniądze. Wiem, że ta rama też nie jest najtańsza, ale też nie miała być najtańsza, miała być dobra. I ja jestem dumny z tej ramy, naprawdę cieszę się, że ją wypuściłem i, i żeby już to potwierdzić, to właśnie to wprowadziłem, że jeżeli ktoś kupi tą ramę, uzna, że to nie jest to, trzydzieści dni na zwrot, nawet jak będzie używana, może być obdrapany ten karbon, nic się nie dzieje, przyjmę to z powrotem bez żadnych większych pytań. Oczywiście będę chciał zapytać się dlaczego, bo może wyjdzie jakaś dziwna sprawa po drodze, ale no to powiedzmy jest tylko wasza dobra wola, że mi o tym powiecie, ale jeżeli uznacie, że nie, no to okej, przyjmuję. Także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny i jakoś Wam pomoże w wyborze powiedzmy ramy pięciocalowej do Air Unita O trzy. E, oczywiście w tej ramie też były pytania, czy widać śmigła. No oczywiście, że widać śmigła, bo to jest rama do freestylu typowego i w każdej ramie typowej do freestylu będzie widać śmigła. E, kombinowałem też z takimi mocowaniami tej kamery, wyciągania na górę. Oczywiście jeżeli ją tutaj zamontujemy na górę i wypuścimy wszystko wyżej, no to oczywiście <laughs> znikną nam te śmigła z kadru, ale w ramie do freestylu moim zdaniem chodzi o to, żeby ta kamera była też tutaj troszeczkę chroniona przez te słupki, żebyśmy jej od razu nie rozwalili. Także jeżeli będę chciał wypuścić coś kiedyś do bardziej do Cinematica, to bym raczej chyba szedł w ułożenie dead cat, czyli żeby te ramiona były proste i rzeczywiście były schowane. Także to jest rama do freestylu. I jeżeli komuś odpowiada ten obrazek z Air Unita O trzy, to moim zdaniem to powinno spełnić jego oczekiwania. We freestylu moim zdaniem może widać być śmigła i nic z tym raczej ja bym nie robił. Ale to jest tylko moje zdanie. Jeżeli komuś to się podoba, ta koncepcja, to zapraszam. Także to by było na tyle. Jeżeli podobał Ci się odcinek, no to zostaw łapkę w górę. Przypominam o moim sklepie internetowym, tam gdzie możecie też kupić tą ramę, w w w kropka drono strefa kropka p l. No i jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie minął Cię kolejny materiał. A z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!
Can't feel you there where I once had you all alone. In the back of my mind, I'm under your spell, I can't get out. My heart falls five below, and I'm still here. I'm freezing cold, but I will wait. I hold my breath till.